Witamy ponownie na kanale. Zastanawialiście się kiedyś, co zrobić z tymi wszystkimi pustymi plastikowymi butelkami? Przygotujcie się na zaskoczenie. W ciągu najbliższych dziesięciu minut odkryjemy siedemnaście niesamowitych sposobów na przekształcenie tych codziennych śmieci w nieoczekiwane skarby. Bez zbędnych ceregieli, zaczynajmy. Pewnego razu włożyłem do plecaka kilka jajek, ale niestety nie udało mi się ich donieść w całości. Ale szkoda. Aby temu zapobiec, odetnij wieczko od opakowania chusteczek nawilżanych. Nałóż klej na odwrotną stronę. Przyciśnij do plastikowej butelki. Wytnij otwór. Włóż jajka do środka. Możesz być spokojny. Plastikowa butelka ochroni delikatne przedmioty, a nawet truskawki. Odetnij górną część plastikowej butelki. Potrzebujemy dwóch takich części. Sklej części ze sobą. W takim pojemniku możesz umieścić dowolne drobiazgi. Dzięki wodoodporności na pewno nie zamokną. Weź plastikową butelkę i rozetnij ją. Zrób dwa otwory na wtyczkę elektryczną, wcześniej zaznaczając je markerem. Włóż wtyczkę elektryczną w przygotowane otwory, obrysuj jej kontur i wytnij. W ten sposób zwykła butelka zamieniła się w uniwersalny i bardzo wygodny uchwyt na telefon. Zrób nacięcia na plastikowej nakrętce za pomocą noża.
Przyklej to do innej nakrętki. Z takim stojakiem na telefon oglądanie naszych filmów będzie jeszcze wygodniejsze. Nałóż klej na szyjkę butelki. Zakręć nakrętkę. Zrób małą dziurkę w górnej części butelki. Skarbonka gotowa. Odetnij górną część plastikowej butelki. Zrób kilka otworów w nakrętce. Podłącz do węża i zabezpiecz taśmą klejącą. Otrzymałeś bardzo wygodną końcówkę do podlewania ogrodu. Wszystkie dzieci uwielbiają bawić się pistoletami na wodę, a ty możesz zrobić taki w jedna minutę, po prostu robiąc dziurkę w nakrętce plastikowej butelki. Teraz pokażę Wam, jak zrobić automatyczny karmnik dla ptaków. To bardzo proste, wystarczy postępować zgodnie z moimi wskazówkami. Zobaczcie, jak można skutecznie połączyć ze sobą różne plastikowe części. Jeśli zapomniałeś wziąć kubek na wycieczkę, nie martw się. Po prostu wytnij go z plastikowej butelki.
Weź małą plastikową butelkę i zrób dwa małe otwory. Włóż ulubione jedzenie swojego kota do butelki. Ważne jest, aby rozmiar otworów w butelce odpowiadał lub był nieco większy niż rozmiar karmy. Twój zwierzak pokocha taką zabawkę. Nasz kot był bardzo zadowolony. Teraz pokażę Wam, jak łatwo zrobić w domu dozownik wody, który na pewno przyda się w przypadku przerwy w dostawie wody. Zrób małą dziurkę w dolnej części dużej plastikowej butelki. Nalej wody do butelki. Otwierając i zamykając nakrętkę butelki, możesz kontrolować przepływ wody. Jeśli po przyjeździe na kemping okaże się, że zapomniałeś łyżek, możesz łatwo je zrobić sam, wycinając je z zwykłej plastikowej butelki. W ciągu minuty możesz zrobić osłonę ochronną z plastikowej butelki. To pomoże chronić gniazdka elektryczne przed deszczem, który może powodować zwarcia lub porażenia. Aby uczynić metalową gąbkę bardziej wygodną podczas czyszczenia, po prostu zrób uchwyt z plastikowej butelki. Odetnij górną i dolną część plastikowej butelki. Spłaszcz wycięty kawałek, podziel go na pół, a następnie uformuj dwie kostki.
Włóż jeden sześcian do drugiego, aby stworzyć małe pudełko na biżuterię lub opakowanie na prezent. Zrób otwór w dolnej części plastikowej butelki oraz w nakrętce. Wytnij kawałek z balonu i wycięcie z niego mały prostokąt. Przyklej ten kawałek do nakrętki taśmą klejącą. Zamknij nakrętkę i naciągnij balon na szyjkę butelki. Naciskając na butelkę, możesz łatwo napompować nawet największe balony.